Może któryś ze współbraci, znany z wielkiej kultury, ksiądz nauczyciel ze szkoły Dawid N., mówię jak oskarżonym się mówi, zakrzyknie coś z okna, albo wywali kolumny na zewnątrz i muzykę puści, albo inny pomysł mu diabeł podsunie, skoro jego znaki, tatuaże na swoim ciele nosi. Faktycznie tyle znaczą. Choćby tam Jezus było napisane, albo Bóg cię kocha. To oszpecanie swojego ciała, zarazem traktowanie swojego ciała jak swoją własność, taką właśnie yy, deklaracją jest. Na gruncie odrzucanej i, i kultury chrześcijańskiej, katolickiej, w której człowiek rozumie, świątynią ducha jesteście. Kto zniszczy tę świątynię, zniszczy ją Bóg. Człowiek jest świątynią Ducha Świętego. Ma obowiązek szanować swoje ciało, a nie niszczyć tatuażami. Albo na fałszywy sposób je upiększać. Ksiądz. Bierz pumeks i wymazuj to.